Dzisiejszy program będzie inny niż wszystkie. Opowiemy w nim o piłkarzu, który zdobył mnóstwo pucharów w reprezentacyjnej i klubowej karierze, jednak do tej pory całkowicie nie wykorzystał swojego potencjału i otaczał się niewłaściwymi ludźmi.
A niektóre historie z jego udziałem nadają się na naprawdę niezły film sensacyjny. Jak co tydzień witają się z wami Piotr Bukański
i Michał Chmielewski.
Steiner allowed to just head that ball without a challenge, and then the driven shot! What a goal! Paul Pogba breaks the deadlock in the 41st minute.
Paul Pogba urodził się 15 marca 1993 roku w Lagny-sur-Marne we Francji. Swoją juniorską karierę rozpoczął w klubie US Rossi and Brie, a następnie dołączył do młodzieżowej drużyny Le Havre. Jego talent i potencjał nie pozostały niezauważone, a w 2009 roku w wieku 16 lat dołączył do Akademii Młodzieżowej Manchesteru United.
Debiut Francuza w pierwszej drużynie Manchesteru United nastąpił w 2011 roku. W wieku 18 lat zagrał w meczu Pucharu Ligi Angielskiej przeciwko Leeds United. Jego talent i umiejętności szybko przyciągnęły uwagę zarówno kibiców, jak i trenerów. Pogba zyskał reputację utalentowanego środkowego pomocnika, charakteryzującego się doskonałą techniką, silnym strzałem i umiejętnościami w grze głową.
Mimo swojego młodego wieku Pogba wykazywał się dojrzałością i pewnością siebie na boisku. W 2012 roku piłkarz przeniósł się do włoskiego Juventusu Turyn na zasadzie wolnego transferu. Wtedy jeszcze Anglicy nie wiedzieli, że za darmo pozbywają się jednego z najlepszych wówczas zawodników na swojej pozycji boiskowej.
Once more. Oh, he's done it again! Another perfect strike from Paul Pogba makes it Juventus 2, Udinese 0.
Podczas swojego pobytu w Juventusie Pogba rozwinął swoje umiejętności i stał się jednym z najlepszych środkowych pomocników na świecie. Zdobywał mistrzostwa Serie A i regularnie wpisywał się na listę strzelców. Jego dominująca gra w środku pola, wyjątkowe umiejętności techniczne i zdolność do tworzenia bramek przyciągnęły uwagę największych klubów na świecie.
W 2016 roku Pogba powrócił do Czerwonych Diabłów za rekordową wówczas sumę transferową 105 milionów euro. Stał się wtedy najdroższym piłkarzem w historii, co świadczyło o ogromnym zaufaniu, jakim cieszył się jego talent. Od swojego powrotu do Manchesteru United Pogba stawał się kluczowym zawodnikiem drużyny, pomagając jej w zdobywaniu sukcesów zarówno na krajowym, jak i międzynarodowym poziomie. 2 lata później piłkarz wywalczył Mistrzostwo Świata z reprezentacją Francji, pokonując w finale Chorwację 4-2. W 59 minucie popisał się kapitalnym uderzeniem zza pola karnego, zdobywając bramkę na 3-1.
Mbappe, Griezmann, Pogba! Pogba! For France! And possibly now the world!
Wydawało się, że kariera Pogby rozkwita w najlepsze, jednak potem było już tylko gorzej.
Zawodnik z miesiąca na miesiąc doznawał kolejnych kontuzji, a jego wartość rynkowa spadła w niesłychanie szybkim tempie. Jego występy w zespole z Manchesteru pozostawiały wiele do życzenia. Urazy tak bardzo zniszczyły piłkarza, że w lipcu 2020 roku United postanowiło oddać go za darmo z powrotem do Juventusu, z którego kupowali go za ponad 100 milionów euro. Mimo to w życiu Paula Pogby stała się jeszcze bardziej straszliwa rzecz niż diametralny spadek formy. Problemy zdrowotne okazały się być jedynie wierzchołkiem góry lodowej w życiu Pogby. W tym samym roku media obiegły informacje o niezwiązanych z piłką nożną kontrowersjach, w których piłkarz był zamieszany wraz ze swoim bratem Mathiasem Pogbą i niedawno niewidzianymi przyjaciółmi z dzieciństwa. Okazało się, że przez wiele lat pomocnik finansowo wspierał swoją rodzinę i bliskich, jednak odkrył, że zostało mu skradzione kilkaset tysięcy euro z jego konta.
Nieszczęście nie skończyło się na tym. W marcu 2022 roku brat Mathias i jego znajomi porwali Paula Pogbę, szantażując go i żądając od niego aż 13 milionów euro. Twierdzili, że Francuz jest im tę kwotę winien za rzekomą ochronę, którą mieli mu zapewnić. Należy podkreślić, że Pogba nie miał świadomości takiego układu czy jakiejkolwiek umowy związanej z ochroną. W lipcu Paul Pogba złożył zawiadomienie o popełnieniu przestępstwa. Zawodnik Juventusu przyznał, że padł ofiarą szantażu ze strony swoich byłych kolegów. Francuski dziennik Le Parisien poinformował, że Francuz nieustannie dostawał groźby, a policja zdecydowała się zapewnić mu osobistą ochronę. Pamiętam tylko jedno. Bardzo się bałem. Nie wiedziałem, do czego są zdolni. Dwóch mężczyzn wycelowało we mnie broń. Wtedy nie miałem innego wyjścia, w obawie o własne życie zapewniłem ich, że zapłacę tyle, ile oczekują. Zrozumcie, nie mogłem w tej sytuacji nic zrobić. Zostałem nagle napadnięty i znajdowałem się w sytuacji zagrożenia, zeznawał Pogba.
Byłem przerażony. Dwóch facetów wycelowało we mnie broń. Trzymany na muszce powiedziałem im, że zapłacę. Krzyczeli, zamknij się, patrz w dół, zeznał Paul Pogba. Jeden z dwóch zakapturzonych mężczyzn powiedział coś Rażdanowi do ucha. Kiedy wyszli, Rażdan przekazał mi, że muszę im zapłacić, inaczej wszyscy będziemy w niebezpieczeństwie, dodał wtedy 30-latek. W tamtym okresie Paul Pogba przyznał również, że zachorował na depresję. Nawet nie wiesz, że chorujesz. Potrzebujesz ciągłej samotności. Odizolowujesz się od otoczenia. W czasie całej mojej kariery cierpiałem na kilka epizodów depresyjnych. Nikt nie jest odporny. Piłkarzom tylko trochę trudniej się do tego przyznać. Zarabiamy kupę forsy, jeździmy wypasionymi autami, mieszkamy w luksusowych apartamentach, ale przecież nie chroni nas to przed chorobami. Nie jesteśmy superbohaterami, a zwykłymi ludźmi, mówił Francuz.
Kilka tygodni temu na łamach Weszło Jan Mazurek bardzo trafnie podsumował ostatnie lata z życia reprezentanta trójkolorowych. Massimiliano Allegri mówi, że to niespokojna i rozchwiana emocjonalnie dusza. Ponad 50 opuszczonych spotkań w Juventusie, jakieś 100 meczowych absencji w Manchesterze United, 800 dni przerwy od piłki nożnej w ciągu zaledwie 4 lat. Paul Pogba wpadł w spiralę nieszczęść, które rujnują jego karierę.
Mamy nadzieję, że wybitny piłkarz, jakim niewątpliwie jest 30-letni Paul Pogba, wróci do optymalnej formy i zabłyśnie w niejednym meczu Serie A czy Ligi Mistrzów.
A już za tydzień opowiemy o piłkarzu, którego kariera i życie zostały przerwane w tragicznych okolicznościach. Naszym bohaterem będzie Antonio Puerta, utalentowany obrońca z Hiszpanii, który zabłysnął jako diamentowa lewa stopa Sewilli. Do usłyszenia.